59-5 stosunek bramek drużyny WSAiB po czterech meczach mówi właściwie wszystko. FC Hollywood gromią rywali, a jedyną niewiadomą wydaje się być rozmiar ich zwycięstwa. Tak naprawdę od samego początku, kiedy zawiązał się zespół Wyższej Szkoły Administracji i Biznesu w Gdyni, ich kapitan nie ukrywał, że ta ekipa walczy o najwyższe cele. Jednak przez pierwsze sezony, choć zawsze byli w czołówce stawki na sztucznej murawie oraz w hali, w końcówce czegoś brakowało. Aż do sezonu jesiennego Anno Domini 2013. Tutaj wątpliwości już nie było. I WSAiB w cuglach mistrzostwo zdobyli. Teraz czas na halę. Czy ktokolwiek będzie w stanie ich powstrzymać? Z królem polowania Piotrem Drążkiem rozmawiałem tuż po spotkaniu z Doraco.
Powiem tak, Piotr, co z ciebie za obrońca, jak ty królem polowania zostałeś dzisiaj? Trzy bramki, trzy asysty.
No, graliśmy dzisiaj w przewadze, mogliśmy troszkę eksperymentować, druga połowa trochę lepiej nam wyszła.
Mm.
Chłopaki ustawili mnie z przodu, żebym z tyłu nie psuł, więc 3 razy wpadł do bramki.
No. Rozumiem. I trzy asysty do tego dołożymy. Słuchaj, dzisiaj skład, no bez zmian graliście praktycznie.
No tak, bez zmian, no, bo dwóch kolegów musiało szybko pojechać.
Aha.
Gdzie indziej zagrać, dlatego tak wyszło, ale fajnie, przetestowaliśmy sobie przynajmniej grę bez bramkarza.
Tak.
Na przyszły mecz na pewno nam się to przyda.
Dobra, tak na poważnie to słuchaj, nie boisz się, że grozi wam, czy nie grozi wam jakieś takie, wiesz, rozprężenie, bo póki co, no łupiecie wszystkich, nie oszukujmy się, inni drużyny mają kłopoty, nawet Asseco Horta, a wy bardzo wysoko wygrywacie.
Do każdego przeciwnika podchodzimy z szacunkiem, więc zawsze przykładamy się na 100%.
No.
I tak będzie do końca. I czy wygrywamy 9-1, czy 10-1, czy 1-0. Zawsze mamy do każdego przeciwnika szacunek i zawsze wkładamy 100% swoich umiejętności i chęci do gry. Pozdrawiam jak zawsze wszystkich kolegów z drużyny, studentów na uczelni i moją kochaną dziewczynę Edytę, którą upominałeś ostatnio, że nie powiedziałem z imienia.